Cześć, witam Was. To ja, Rafix cztery tysiące czterysta czterdzieści cztery. W tym filmiku będzie gość specjalny, operator filmików i mój najlepszy przyjaciel Minecrafcista. Wiem, wiem, ma trochę niedopracowanego auta, ale to pewnie dlatego, że ma jakieś słabe oceny z plastyki. No. A co ty w ogóle tutaj tak robisz? Będziesz mi pomagał budować kolejkę? To miało znaczyć tak. Odezwij się, niemowo. Aha, okej. Odezwij się. Dostaniesz ciastko.
Dobra, no, no, no tak, pomogę ci.
Aha. Masz. Jest. Dzisiaj zbudujemy kolejkę. To jest gildia na serwerze Creeper World. I P będzie w opisie. Tu są schody do F-Homa, ale tam na razie nic nie ma. Poza skrzynią z surami. Już się bawiliśmy alchemią. Jeszcze pokażę wam tylko spawner, który znalazł pomocnik w budowaniu kolejki, też gildiańczyk. Eee, A D jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. No i tutaj się respią A G.
O, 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 ja go zabiję, ja go zabiję.
Ej, przez ciebie straciłem strzałę.
Aha, zabiłem go.
Dobra. I tu jest taka mała stacyjka, bo to jest no mała stacja, dlatego że nie ma tutaj nic ciekawego poza spawnerem, w którym sobie kości zdobywamy i strzały. Ponieważ na tym serwie jest mało stworów, ale zwierząt już więcej trochę. No dobra, teraz pokażę wam pokój Minecrafcisty. Tu hoduję czerwone, nie wiem co to jest. A, brodawki netherowe, które kupiliśmy w sklepie.
Ej, czekaj, jadę do ciebie.
Jedna za dziesięć, więc tanio. Tu jest taki fajny efekt. Schodzisz, to ja zrobiłem. I to by było na tyle w zwiedzaniu jego chaty. No i więcej tutaj nie ma co do pokazania.
I tu jest jeszcze, tu jest, ej, usunąłeś tą drabinkę?
Tak, usunąłem tą drabinkę, bo mnie wkurza-, wkurzała.
Mm.
Tu jest stacja do Minecrafcisty i właśnie tego naszego kolegi. No, go dzisiaj nie ma, bo się obraził, że nie możemy z nim rozmawiać przez Skype, bo będzie lagować. No więc trudno.
Kopiemy. Tylko z drugiej strony.
To ja idę na drugą stronę. No.
A nie! Nie tak! Kopiesz? Wracaj tu.
Nie, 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 ja idę kopać z drugiej strony.
Ale po co?
Bo tam jest, no dobra, ciuchcia mi uciekła. Ehm, o co ci chodzi?
Pojawiłeś się. Tu, ty tutaj kopiesz taki tunelik.
No to okej, mam wydajność jeden.
Ja mam kilof niezniszczalność jeden i wydajność jeden. I został ten kilof ulepszony na poziom drugi. Ten kilof został ulepszony na poziom szósty. Jest tylko niezniszczalność jeden. Ten kilof został ulepszony na poziom piąty chyba.
Tak, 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 wiemy, wiemy, możesz przestać.
I został ulepszony na wydajność dwa. I co, zjechałem cię, Minecraft, co?
Nie. Ja mam lepszy miecz. Fire Aspect. Yy,
Masz sobie miecz podpalający.
Fire Aspect, jeszcze to było Sharpness dwa i coś tam jeszcze.
Są tutaj takie lagi, że czasami klocki się pojawiają, ale to, to tylko czasami tak jest. Przynajmniej mi się to zdarza mniej.
Też masz gravla.
Już go minąłem. A jak ty jesteś?
Obok ciebie. Mniej więcej.
Zostaw, zostaw. Teraz wykopujesz dalej. Wykopujesz teraz ten tutaj klocek, co został. To, to wszystko tutaj, to, to, to. Ty wykopuję, załatam dziurę. Następna stacja to będzie stacja Netheru, bo bardzo nam jest potrzebny Nether. No. Ten odcinek miał taki być normalny, nie taki nudny jak poradniki z Margonem. Następny filmik będzie pewnie w poniedziałek, jeżeli mi się uda. Patrz, jaki ja jestem mądry. Postawiłem w powietrzu klocka. Nie w powietrzu, ale o klocka. No.
No wiesz, no ja widziałem taki serwer, gdzie stawiasz trzy piaski, niszczysz dwa i jeden lata.
A ja też to widziałem, tylko że na twoim komputerze. Jakbyś o tym nie wiedział. Ja tam byłem. Nie było to ciekawe odkrycie. Kop to szybciej.
To nie jest takie łatwe, jak ci się zdaje. W końcu uczeń przerośnie mistrza.
Nie wcale. Ha, ha, ha.
No co, dzisiaj tak było chyba na muzyce czy czymś.
Czyli, czyli, czyli tobie się to nigdy nie zdarzy.
A, żul.
Ty będziesz teraz tak kopał dalej, a ja idę po łopatę.
No i dobra, palec mnie boli.
Jeżeli było słychać stukot myszki, myszki, to przepraszam. Przepraszam też, jeżeli wa-, mój akcent wam się nie podoba. Wiem, mogę brzmieć trochę jak Minecrafcista, ale po prostu to już tak jest.
To mów po francusku.
Nie udawaj, że mówisz francuski.
No skąd wiesz, może się zapisałem?
No fajnie, zapisałeś się na francuski. To od razu go umiesz. Spoko. No mam tutaj cztery szmaragdy, dwa diaksy.
No raczej, że go umiem.
O, właśnie. Zapomniałem ubrać. Yy. Nie, nie byłem jeszcze w neterze, kupiłem to też w sklepie. Tak samo jak to i to. Dobra, teraz robię łopatę. Sorry, ale mój pracownik wyszedł z serwera i położył się na łóżku. Dlatego będę musiał go pogonić.
Ale mnie nie shiftuj.
Nie, tylko ty masz takie pomysły.
No wiesz co, yy, odłączasz mi ten.
Cieszę się, no.
Dobra, już nie wychodzę.
Wiecie, jaki jestem inteligentny? Nie mam drewna. Dlatego też nie mam miecza. Ale to już mniejsze. Spoko. No to mam siekierę. I się wybiorę.
Ej, przyjdź do mnie. Przyjdź do mnie.
Nie, ja idę do lasu naścinać drewna. Przepraszam, że tak mówię, ale on inaczej nie rozumieć.
Eee, a? Bo ja mówię po francusku.
Przestań tym francuskim, bo ci przywalę.
Ja prędzej cię zabiję. <laughs>
No. Zrobiłem do niego śmieszną minę i to go strollowało i się zaśmiał. To nie moja wina, tylko jego, że ma takie słabe nerwy. Tu jest drzewko, takie mi wystarczy.
Trzeba było mnie poprosić, mam kilka staków.
Aha.
Zepnę sobie kilka netherwartów.
Yy, mam trzy drewna i idziemy zrobić łopatę.
Ej, wow, z jednego netherwarta rosną pięć.
Do tego się tepamy na F-homa.
Jak już się tepniemy na Rewkoma, to robimy łopatę.
Hmm, ciekawe, łopata.
Chcesz?
Co chcę? No tak, zrób mi, wiesz.
To zrobię dwie.
Yy, to ja idę do Mob Grindera.
Nie, nie idziesz do Mob Grindera, tylko kopiesz.
Ale nie jestem, yy, zatrudnili mnie w Mob Grinderze.
Nie, nie zatrudnili cię, bo Mob Grinder jest mój i tylko mój i zaraz cię zabiję. Wywalę cię z gildii i zabiję.
To mnie znajdź.
Widziałem twoją nazwę. Brawo.
<laughs> Nie strasz mnie.
Aha. Spoko. Dobra, chodź.
Myślałem, że to Herobrine. Ja tu ekspię.
Ale ja powiedziałem chodź, a nie idź do Mob Grinderu.
Jestem w Mob Grinderze. Ja nie jestem w Mob Grinderze. Ja jestem Mob Grinderem.
Cieszę się. Ale teraz chodź tu.
O, ała, on we mnie strzela.
Nie, ja no serio.
Ale Baśka mnie zbije.
Czekaj. To się i tak nakręci, no to ja ten. Zobaczę. Mam nacisnąć Enter?
Hmm, za chwilę. <laughs> Czekaj, no zabiję tylko jednego szkieleta i do ciebie idę.
To była groźba. Dlatego, żebyś przyszedł i mi pomógł.
Kill V I P. A, biją mnie, biją mnie. Zawołajcie. Nie wiem kogo. J J'a.
Nawet się rymuje. I co? Stanąłeś na środku torów i czekasz na nie wiem co. A gdzie ty idziesz?
Ulepszyć sobie łopatę.
Wiem, pewnie wy tego nie widzicie. I jak ja widzę, że on na przykład enchantuje sobie łopatę, czy coś takiego. Ale no ja to widzę i to jest trochę męczące, że tak mój pracownik niesolidnie pracuje, dlatego nie dostanie wypłaty w tym miesiącu.
O nie, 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 dawaj wypłaty, dawaj wypłaty. A, w sumie już mam cztery tysiące w plecaku.
Cieszę się. I znowu muszę biegać. A ty w tym czasie kop. Idę po stone'a.
W lewą czy w prawą? To było pytanie.
Do przodu.
A, most.
Przynieś mi kilof.
Tak wygląda nasz skromny F-home, gdzie nic nie ma. Poza rzeczami w skrzyniach.
Skoro już idziesz po stone'a, mogę wykopać ten węgiel.
To możesz, o co?
Aha, bo musimy zejść w dół.
Dlaczego?
Chociażby dlatego, że tu jest dziura i tu jest woda.
Nie żartujesz sobie.
Nie, naprawdę, przed chwilą wykopałem węgiel. No patrz!
A co ma węgiel do wody?
No patrz.
Ale co ma węgiel do wody?
Nie wiem, ale musimy się wykopać.
Wiem, musimy zejść, to, to robimy teraz schodki, spoko.
To tutaj zaczniemy.
Teraz idziemy sprawdzić, co on zepsuł.
Nic nie zepsułem, to tu już tak było.
Bo musimy zejść pod poziom morza. Pod wodą musimy zejść, kumasz?
Kopie, co ja robię.
Ale czekaj, bo to trzeba tak ładnie wykopać.
No ale mi flinty wypadają, bo ja mam szczęście. Ja, ja mam flinty, ja mam te flinty.
Ups.
Cieszę się, że masz flinty.
O.
Masz to, na?
Dobra, zrobimy to w takim razie tak jak on chce. Czyli takie schodki w dół. Chociaż to będzie brzydko wyglądać, to spoko. Ale musimy... Tak. Gdybym wiedział, że tam będzie woda, to bym zarządził, nie wiem, skręt czy coś takiego.
Kogo tam obchodzą jakieś skręty, denty i w ogóle?
Nie.
Aha, to jest dziwne. A, właśnie, dlaczego mam tak nagle mało subów? Nie, unsubowujcie mnie.
Bo pokazujesz swoją głupotę, niszcząc mi schody.
Mhm. O, ban.
Za co?
Ten.
Ej, no weź mnie nie strasz.
A co ja robię?
Nie wiem, stoisz za mną i stoisz przy mnie.
Bo ja mam ten, haki. Kopiemy się pod ziemię, czy zostawiamy to?
E, kop się, ja to zaraz, ja tutaj to zaraz tak ładnie załatam.
Czekaj, czekaj.
Nie, nie ma, nie ma, nie ma. Ja to ładnie za...
No i już mam równo trzy staki.
Cieszę się, ja mam cztery. Nie, ja też mam trzy. Dobra. Ja ci trochę pomogę. Kopię tą moją super łopatą diamentową.
To jest twoja łopata, tak?
Tak, to jest moja łopata.
To, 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 to jest kilof, ale okej.
Nie, ona rozwala wszystko. Mam haki.
Aha. Yy, ona, to znaczy kilof.
To jest łopata. Nie kłóć się ze mną, to jest łopata. Oj.
A, czekaj. Daj wyjść tej wodzie.
Nie ten klocek. Ty kobel.
Ale tam nic nie ma. Tam nic nie ma.
Lol.
To nie.
Dobra, kopiemy się w dół. Chyba mieliśmy farta i akurat przy wodzie zrobiliśmy w dół.
Za dużo wykopałem. E, dobra, może już zakończymy ten odcinek.
To na pewno aż tak długo nie trwa.
Wcale, no piasek mi spada na głowę, tak.
Ja też nie potrafię nastawiać stopera, wiesz o tym.
To trwa tylko dwadzieścia minut. No, masz rację.
Serio?
No.
Żartujesz sobie.
Nie.
Na serio?
No.
Na serio sobie nie żartujesz?
Tak, nie żartuję.
Nie, to niemożliwe.
Nie żartuję, naprawdę.
Nie, nie, ja nie chcę się z nimi żegnać. Tak szybko. No dobra, zmarnowałem ten odcinek bardzo ładnie. Musicie to przyznać. Subujcie. Subujcie, komentujcie i subujcie jeszcze raz. Ale oczywiście tylko mnie mu dajcie łapki w dół. Chyba że podobał się wam mój filmik, to dawajcie mu łapki w górę. Na filmikach jego. A on ma tylko chyba o Margonem. No.
Eee, weź tu postaw stołna tam, tam, tam na dole.
Tak ładnie.
I jeszcze tam na dole, bo...
Yy, ale gdzie na dole? O.
No tam niszczyłem schodki.
Dobra. No to chodź, wyjdziemy na normalną powierzchnię. Ładnie dzisiaj kawałek przekopaliśmy. Pożegnamy się tutaj. F pięć.
Sorry, muszę do siebie iść.
Dobra, no to ja się z wami żegnam.
Nie, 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 nie.
Minecrafcista, Minecrafcista dojdzie za pięć minut.
Ej, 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 ten, który zginął.
Co ten, który zginął?
No, ten, ten, który zginął.
O, mój pociąg jedzie.
Ten, który zginął. Ten, który zginął, to, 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 no, ten, który zginął, to mam twoje itemy.
A, pociąg jedzie szybko. Ja się z wami żegnam.
Ciuch, ciuch, wsiadaj na mnie.
Ja się z wami żegnam. Cześć.